Dzień dobry Państwu, Halina Kołacz, kierownik sklepu Kwiaciarnia Centrum, Centrum Ogrodnicze Eldorado. Szanowni Państwo, znajdujemy się w chwili obecnej na kiermaszu. Przygotowaliśmy ten kiermasz szczególnie dla Państwa, by ułatwić Państwu zakupy i dokonać właściwego wyboru. W tej chwili mamy w sprzedaży, tak jak widać, już chryzantemę. Chryzantema, jeśli chodzi o chryzantemę, są samokrzewy i są kule. Na te kule właśnie, anastazje i tego typu rodzaje czekamy cały rok. Samokrzewy pojawiają się w ciągu roku. Mamy bardzo duży wybór stroików sztucznych, stroików żywych, bardzo duży wybór zniczy. W tej chwili dojechały do nas znicze, które będą dla Państwa w bardzo atrakcyjnych cenach. Myślę, że na każdą kieszeń. I właśnie taką promocję chcieliśmy na tym kiermaszu dla Państwa przygotować. W związku z tym zapraszam Państwa gorąco do odwiedzenia naszego kiermaszu. W sklepie florystki przygotowują dla Państwa przerozmaite stroiki na jodle kaukaskiej z kwiatów żywych, z kwiatów sztucznych. Mam nadzieję, że trafią w Państwa gusty. Często mnie Państwo pytacie, co jest modne. Szanowni Państwo, jeśli chodzi o modę, to ona się zmienia. Bardzo dużo kupują klienci stroików z jasnymi kwiatami. Tym dobierają sobie kwiaty doniczkowe żywe, również białe. Ale jesień jest wielobarwna. Te kolory są mocno nasycone, więc ja polecam poddać się wodzom fantazji i pójść zgodnie z naturą. Kiermasz nasz jest czynny od godziny 10 do godziny 17, natomiast w kwiaciarni oczekujemy Państwa od godziny 8 do godziny 19.